Witajcie w tym nowym 2021 roku. Dziś skupimy się na zmianach, jakie niesie ze sobą ten nowy rok dla mikroprzedsiębiorców i ogólnie dla osób prowadzących działalność gospodarczą. Włączcie dźwięk i za chwilę zaczynamy. Już zdążyliśmy się przyzwyczaić do tego, że z początkiem roku zmianie ulegają wysokość składek społecznej i składka zdrowotna płacone przez osoby prowadzące działalność gospodarczą. Nie inaczej było w tym roku. Ta składka uległa wzrostowi, jednak pojawił się po drugiej stronie tego kija, pojawił się też możliwość dobrowolnego ustalenia składki mniejszej niż ta podstawowa. Jeżeli Twoje przychody w 2020 roku nie przekroczyły 120 tysięcy złotych, to możesz skorzystać z opłacenia tak zwanego małego ZUS-u plus. Zatrudniając pracownika pewnie już wiesz, że w roku 2021 płaca minimalna wzrośnie w stosunku do 2020 o 200 zł i wynosić będzie 2800 zł brutto. Jednocześnie wzrośnie również stawka minimalna godzinowa do 18 zł 30 groszy, również brutto. 1 stycznia 2021 roku to również data obowiązkowego rejestrowania sprzedaży na kasach fiskalnych online dla kolejnych branż. Od 1 stycznia muszą tego dokonać przedsiębiorcy prowadzący działalność gastronomiczną, która jest prowadzona stacjonarnie, jak również krótkoterminowy wynajem, czy też sprzedawcy węgla, brykietu lub innych paliw temu podobnych. Od 1 lipca obowiązek posiadania kasy i rejestrowania na niej sprzedaży będą miały kolejne branże. Mówię tutaj między innymi o branży budowlanej, branży kosmetycznej, branży usług medycznych. Pragnę tutaj zauważyć, że wyżej wymienione branże zostały najbardziej dotknięte skutkami trwającej pandemii. Dodatkowo nie pomaga również fakt, że zwrot za kasę fiskalnej, której w tym momencie sięga 90%, ale nie więcej niż 700 zł, nie stanowi, czy też stanowi jedynie około 50% wydatków poniesionych przez przedsiębiorcę na tą kasę.
Pozostałe zmiany, między innymi taka, że od 1 stycznia 2021 roku każda osoba prowadząca jednoosobową działalność gospodarczą będzie traktowana przy zakupach na odległość jak konsument dotychczas, czyli będzie mogła zerwać umowę taką zawartą, tak umowę na odległość w ciągu 14 dni bez podania przyczyny, czy też opis zmian dotyczących osób opodatkowanych na ryczałcie. Znajdziesz te wszystkie informacje i wyjaśnienia na mojej stronie internetowej www.michalszafranskipl. A na ten niełatwy 2021 rok, niełatwy dla polskiego i światowego biznesu. Przyjmij proszę życzenia przede wszystkim zdrowia, a biznesowo spełnij wszystkie swoje cele i marzenia. Pozdrawiam gorąco, Michał Szafrański. Więcej szczegółów poniżej nagrania. Jeżeli spodobał Ci się ten materiał, z góry dziękuję za wszystkie łapki w górę, subskrypcje i ciekawe komentarze. Możliwe również, że zainteresujecie kolejny nowy materiał. Miłego oglądania. Michał Szafrański.